Olegu, może lepiej nie przy dzieciach.
Panie Olegu, ta klasa jest jakaś chora. Chcieli z nami walczyć.
Czemu kłamiesz?
Mam już dość ich wygłupów. Kochani, widzę, jak bardzo podobają wam się filmy widziane oczami ucznia. Oto CS:GO w prawdziwym życiu. I mam do was tylko jedną prośbę. Niech każdy z was napisze 5 komentarzy i miłego oglądania.
Co robisz?
Oglądam Brawl Stars, a co?
Wróciłeś ze wsi, żeby mi pomagać, czy oglądać twoje głupie gry wojenne?
To nie gra wojenna.
To straszne, lepiej byś poczytał książki latem.
Mamo, przede mną jeszcze całe lato.
Rozumiem cię, przygotuj się.
A gdzie idziemy?
Jak to gdzie idziemy do szkoły?
Przecież są wakacje.
Dzięki temu spędzisz wakacje w otoczeniu nauczycieli i kolegów z klasy. Może tam cię przekonają do zrobienia czegoś.
No mamo, kurczę!
Powiedziałam, przygotuj się!
Wspaniałe lato, dziękuję.
No już.
Myślałem, że żartujesz.
Czy twoja mama wygląda jak klaun?
Nie.
No to idź do szkoły.
Ale tam nikogo nie ma.
Jest tam twój nauczyciel WF-u, pan Władysław. Będziesz się tu świetnie bawił i pograsz w Bowling Stars.
Brawl Stars, mamo.
Tak, Dima, nie mam czasu. Idź do szkoły, odbiorę cię wieczorem.
Kurczę, dzięki, mamo. Lepiej byłoby spędzić lato u babci, niż iść do szkoły. Gdybym wiedział, to bym tu nie przyjeżdżał.
Wakacje, podobnie jak dzwonek, są dla nauczyciela.
Pan Władysław?
O, kogo tu widzę? Dima, cześć!
Cześć.
Jeśli się nie mylę, miałeś odwiedzać babcię na wsi.
Tak było, ale mama wysłała mnie tutaj.
No co, zapraszamy do środka.
Cześć wszystkim. Siema.
Tak. Nad czym tu ja stanąłem?
Mówiłeś coś o dyrektorze.
O, dyrektor. Więc tak, dowiedziałem się, co jest na dziś zaplanowane. Wyjdę na 5 minut, zachowujcie się i nie hałasujcie za bardzo. Zgoda?
W porządku.
Tak. No to wspaniale.
Dima, twoja mama też cię tu przysłała? Tak, bo grałem w Brawl Stars. To brutalne. Dlaczego w ogóle szkoła jest otwarta latem? No, bo to trochę jak obóz. Pan Władysław zabiera nas na wycieczki. Dzisiaj też się gdzieś wybieramy? Nie wiem, ostatnio byliśmy z bogatymi dzieciakami w muzeum. Miałem ochotę dać im w twarz. Nie lubię ich, ale mają fajnego nauczyciela. Gdzie Natasza Sierosza i reszta klasy? Wszyscy pojechali do dziadków. Myślę, że to najgłupsze lato, jakie mogło być. Aha.
Łup. Aj. No co, dzieciaki, gotowi?
Na co?
Jak na co? Zgodnie z poleceniem zastępcy dyrektora, wy i ja...
Jedziemy na wycieczkę?
Nie, będziemy studiować literaturę, którą otrzymaliśmy na lato.
Co?
Co? Następnym razem pojedziemy na wycieczkę. Dzisiaj wykonujemy polecenia dyrektora.
Może spacer?
A może powinniśmy gdzieś poczytać? Nie ciągnąłem was do szkoły. Miejcie pretensje do rodziców. Poza tym też nie chcę spędzać z wami całego lata. Dzień dobry, można wejść? O, dzień dobry, panie Olegu, proszę, wejdź.
Sasza, to kto? Te bogate dzieciaki z innej szkoły.
Przepraszam, ale jaki jest powód waszej wizyty? Mamy dla was propozycję. Niech zgadnę, chcecie rozrzucić papier toaletowy po szkole? Proszę cię, Władysław. No to nie moje dzieci ostatnio obrzucały szkolny autobus papierem. Panie Władysławie, nie wiem, o czym mówisz. Przychodzimy do ciebie z ofertą gry w CS:GO w prawdziwym życiu.
CS:GO?
CSGO?
Dobra, cicho, my z klasą mamy inne plany na dzisiaj. A jakie? Będziecie czytać książki?
Co?
Tak. I co, śmieszy cię to? Nie, trzeba się uczyć. Ale jest lato, dzieci muszą się bawić. Może pójdziecie z nami, ja pokryję koszty. No dobrze, może wyjdziemy i zamienimy słówko. Co ty na to? Nie hałasować!
Wasz nauczyciel jest głupi, co?
Co?
Mówię, że wasz nauczyciel jest głupi.
A ty co, jesteś taka mądra?
Jestem mądrzejszy od ciebie, kurduplu.
W czym ty masz problem?
Co, narzekasz?
Nie narzekam. A może się zamknij? Nie pyskuj. Sami pyskujecie.
Nie rozumiem, co się tutaj dzieje?
Panie Olegu, ta klasa jest jakaś chora. Chcieli z nami walczyć.
Czego kłamiesz?
A ten nam groził.
Czyli rozumiem, nie gramy w Counter-Strike'a? No, z twoimi dzieciakami na pewno nie.
Co?
Masz coś przeciwko moim dzieciom? Chyba się nie zrozumieliśmy. Dlaczego tak, Władysławie? Przyszedłem tutaj z dobrymi intencjami. A nasz szkolny autobus też obrzucaliście z dobrymi intencjami?
Ha?
Panie Olegu, proszę wyjść z naszej szkoły i zabrać swoje dzieci, okej? No dobra, powodzenia. Gryźcie granit nauki. Wy cudowne dzieciaki, psia mać.
Co? Panie Władysławie, to oni zaczęli!
Wiem.
Panie Władysławie, obiecał pan bitwę między szkołami.
Nie będzie żadnych wojen między szkołami. Wyciągnąć podręczniki.
Panie Władysławie, jest pan słaby?
Słaby?
Musimy udowodnić, że jesteśmy lepsi.
Nikt niczego nie musi udowadniać.
Nazwali cię głupim.
Co, głupim? Już my im pokażemy. Jest wojna. Nikt nie będzie nazywał mnie głupim.
Panie Władysławie, a dyrektor nie będzie zły, że nie czytamy książek?
Aleksandrze, mniej pytań. Wszyscy gotowi?
Tak!
Do auta!
Trafiłem do szkoły w samą porę. A jest pan pewny, że to CS:GO w prawdziwym życiu? To jak paintball.
Wiem, wiem. O!
Pan Oleg?
Władysław, widzę, że się zdecydowałeś.
Ha?
Widzę, że już jesteś zdenerwowany. W przeciwieństwie do niektórych raczej nie. No i gdzie jest ten twój CS:GO w prawdziwym życiu? Proponuję, żebyśmy odeszli i omówili szczegóły bez dzieci. No dobra, zostańcie tu, a my porozmawiamy.
Gotowy na porażkę?
Zobaczymy, kto przegra.
Masz dziurawe ręce.
Zamknij się.
Czemu go bronisz? Wystawi ci lepszą ocenę?
Po co nas zaczepiacie?
O czym ty bredzisz?
Chłopaki, powiedzcie im coś.
Chłopaki, serio? Nie potrafisz stanąć w swojej obronie?
Potrafię, ale nie uderzę dziewczyny.
Chłopców pewnie też się boisz dotknąć.
Nie boję się.
Nie upokarzają cię na lekcjach?
Nie upokarzają.
Co, znowu się kłócicie?
Nie, wszystko gra.
No i świetnie, chodźcie za mną.
Gdzie?
Za mną mówię. Dobra, taki jest plan działania.
Będziemy z nimi walczyć?
Naucz się nie przerywać. Ile razy ci mówiłem, Sasza?
No ja po prostu...
Znam twoje po prostu. Rozmawiałem z Olegiem i jest problem.
Jaki?
Nie będziemy mogli strzelać, bo nie mamy wystarczającej ilości sprzętu.
No i co teraz mamy zrobić?
Co robić? Wrócimy do szkoły i zajmiemy się literaturą.
Ale panie Władysławie, nie możemy. Tak. Musimy bronić honoru naszej szkoły. Tak. Może zagraj jeden na jednego z Olegiem. Tak.
Naprawdę tego chcecie? Wierzycie we mnie?
Tak.
No dobra. No i co, Władysławie? Zaczynamy? <laughs> Lepiej się przygotuj, panie Olegu.
Panie Władysławie, wierzymy w ciebie.
Wasz nauczyciel nie powinien się na to zgadzać.
Co tam brzęczysz?
Do nas to?
A co?
Macie wielkie szczęście, że nie gramy przeciwko wam.
Kto ma szczęście, ten ma.
Zaraz będziesz miał problemy, zamknij się!
Jesteś głupią kozą.
A ty głupim dzieciakiem.
Co za idiota! Pawłowski, nie denerwuj się! Przecież było wiadomo, kto wygra.
Mówiłam, że wasz nauczyciel jest do niczego.
Olegu, może lepiej nie przy dzieciach. Przegrałeś, więc musisz spełnić moje życzenie.
Panie Władysławie, proszę być mężczyzną. Panie Władysławie, proszę być cierpliwym, uczy pan WF-u.
Aj! Aleksander, kurczę! Władek, spokojnie, to tyle. <laughs> A tak? <laughs> Nawet tego nie poczułem. Ta, nie powiedziałbym.
Panie Władysławie, może już pójdziemy?
Tak, zbierajcie się, idziemy. Władek, jak będziesz chciał rewanżu, zadzwoń. Mam szczerą nadzieję, że nigdy w życiu nie będę musiał do ciebie dzwonić. Za mną, dzieciaki.
Powodzenia, przegrywy.
Panie Władysławie, proszę się nie martwić, i tak jest pan najlepszym nauczycielem. Pan zrobi dla nas wszystko, a on jest pozerem. Tak, tak, szanujemy pana.
Dziękuję, dzieci. To mnie naprawdę cieszy. Mam nadzieję, że już więcej ich nie spotkamy. Przynajmniej zrobię, co w mojej mocy. Ech. A to dranie!
Znowu zrobili panu kawał.
Mam już dość tych ich wygłupów.
No i co zrobisz? Może się zemścimy?
Coś wymyślimy. Dobra, wsiadajcie, jedziemy czytać książki.
Książki? No nie.
Kochani, dziękuję wszystkim za obejrzenie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, piszcie komentarze, lajkujcie i oglądajcie poprzednie filmy. Pamiętajcie także, że od waszej aktywności zależy, jak szybko zostanie opublikowany nowy film. Dzięki wszystkim i na razie!